Witam, chcę Wam dzisiaj przedstawić poradnik pod tytułem jak zagrać w G T A San Andreas Multiplayer. Na początek będziemy potrzebowali pełnej wersji gry G T A San Andreas, natomiast gdy już ją mamy, odpalamy naszą przeglądarkę internetową. W adresie wpisujemy w w w kropka sa myślnik m p kropka com. Zatwierdzamy enterem. Klikamy w Downloads. Klikamy w ten mirror, ten pierwszy. Ja już mam pobrany, więc nie będę tego pobierał drugi raz, wy sobie tam pobierzecie. Po pobraniu pliku możemy zamknąć przeglądarkę plus zminimalizować. Otwieramy nasz plik, klikamy uruchom, akceptujemy. W tym miejscu podajemy miejsce, gdzie mam zainstalowane G T A San Andreas. Ja moje to D, Program Files, Rockstar Games, G T A San Andreas. Klikamy Install. Po chwili nasz, nasz multiplayer zainstaluje się. Klikamy Finish. Gdy zrobiliście sobie ikonkę na pulpicie, tutaj będzie, mm, już wam to pokazuję, ja tu nie zaśmiecałem sobie pulpitu, mniej więcej taka ikonka. Yy, po odtworzeniu tego yy, ustawiamy sobie tutaj nasz nick, który będziemy mieli w grze. Wy tutaj na pewno nie będziecie mieli serwerów, ale klikamy sobie to, tutaj internet. Wpisujemy w modę, no i ja tak robię, wpisuję P L, szukam polskiego serwera, yy, na przykład ten. Widzimy tutaj listę graczy i statystyki z serwera, mapę, wersję yy, danego, yy, danego multiplayera, yy, czas gry, grawitacja. Gdy już yy, chcemy zagrać, klikamy dwa razy i klikamy Connect. To był mój pierwszy poradnik z głosem. Dziękuję i pozdrawiam. Na razie.